Witam w kolejnym filmie od Rzeszowskiego Pomocnika. Tym razem chcę pokazać, w jaki sposób możemy opłacić parkowanie w Rzeszowie w strefie płatnego parkowania. Otóż tak, wszystkie parkomaty, które znajdują się w mieście, udostępniają nam dwie metody opłacania. Możemy płacić zarówno gotówką, bilonem lub też za pomocą karty płatniczej. W pierwszej kolejności pokażę, jak opłacić parkowanie gotówką. I tutaj ważna uwaga na wstępie zaznaczę, że parkomaty nie wydają reszty. Nie są wyposażone w takie mechanizmy, tak więc należy pamiętać o tym, żeby wrzucać dokładnie taką kwotę, jaką chcemy przeznaczyć na parkowanie. Na każdym z parkomatów mamy instrukcję, dzięki której możemy zobaczyć również, jak opłacić, czy to gotówką, czy też kartą. I również krok po kroku jest to wyszczególnione. Na tej instrukcji jest również informacja, że automat nie wydaje reszty oraz numer telefonu do centrum obsługi strefy płatnego parkowania. W razie gdybyśmy mieli jakiś problem z płatnością, automat nie działałby tak jak powinien, należy zadzwonić pod ten numer, zgłosić awarię. Jak widzimy również na zdjęciu, mamy możliwość płacenia, jeżeli chodzi o gotówkę, różnymi monetami. Strefa płatnego parkowania podzielona jest na dwie podstrefy. Jest to strefa niebieska, czyli ścisłe centrum, oraz podstrefa pomarańczowa, czyli trochę szerszy teren. I od tego, w jakiej strefie jesteśmy, czy niebieskiej, czy pomarańczowej, od tego właśnie zależy kwota, jaką musimy zapłacić za godzinę parkowania. I tak jak tutaj na przykładzie będę pokazywał, w strefie niebieskiej jest to 2 zł za godzinę, natomiast w strefie pomarańczowej jest to złoty 50 za godzinę. Dobra, to teraz przejdziemy do samej płatności. Tutaj przykład, który podaję, jak już mówiłem, jest przykład w strefie niebieskiej, ale niczym się on nie różni tak naprawdę od płatności w strefie pomarańczowej, oprócz ceny za godzinę parkowania. Więc gdy już znajdziemy nasze upragnione miejsce do parkowania, to udajemy się do najbliższego parkomatu w celu uiszczenia opłaty za postój.
I tutaj również zaznaczę kolejną uwagę. Na dokonanie płatności mamy maksymalnie 10 minut. To znaczy, że od momentu zaparkowania mamy 10 minut na uiszczenie opłaty. Czyli te 10 minut to nie jest 10 minut darmowego parkowania, tylko to jest właśnie 10 minut na to, żeby znaleźć parkomat, opłacić i umieścić bloczek za szybą w widocznym miejscu. Ok. Tak więc jak już znaleźliśmy parkomat, rozpoczynamy proces płatności. Najpierw musimy wzbudzić nasz parkomat do pracy. Tak jak widzimy, w trybie czuwania parkomat przedstawia informacje takie jak tutaj widzimy. Żeby wzbudzić parkomat do pracy, musimy przycisnąć zielony ptaszek. Teraz pojawia nam się informacja, żeby wprowadzić numer rejestracyjny naszego pojazdu. Tak więc wpisujemy i akceptujemy zielonym guzikiem. Następnie pojawia nam się informacja, ile wpłacono, jaki czas postoju mamy i datę, do kiedy, do której godziny. Teraz musimy wrzucić pieniążki do automatu. Ja tutaj wrzucam 2 zł, od razu nam się pojawiło 2 zł, czas postoju 1 godzina, czyli do 15:07 mamy postój. Akceptujemy zielonym, pojawia się informacja, żeby odebrać nasz bilet. I poniżej pojawia nam się nasz bilet, który wyciągamy i umieszczamy w widocznym miejscu za szybą. I tak wygląda właśnie bilet przy płatności gotówką. Mamy tutaj informację o administratorze strefy parkowania, o parkomacie, czyli numer tego parkomatu, w jakiej podstrefie parkujemy, przy jakiej ulicy, kwota, liczba minut, rodzaj płatności, numer biletu. Oczywiście mamy też numer rejestracyjny naszego pojazdu, no i czas parkowania, czyli od jakiej godziny do jakiej godziny, jakiego dnia. I na dole jest także informacja, że bilet parkingowy należy umieścić za przednią szybą pojazdu w widocznym miejscu. Ułatwi to bardzo kontrolerom ewentualne sprawdzenie, czy bilet jest ważny, czy też nie. Czyli wiemy już, jak zapłacić gotówką za parkowanie. Teraz pokażę, jak zapłacić kartą płatniczą. Czyli zaczynamy tak samo jak przy wcześniejszej płatności, czyli musimy wzbudzić nasz parkomat do pracy. Teraz podajemy numer rejestracyjny, tak jak poprzednim razem, i akceptujemy zielonym.
I teraz pojawia się informacja: użyj karty miejskiej lub wrzuć monetę. Dla płatności kartą naciskamy przycisk plus. Teraz pojawia nam się opcja wybrania kwoty. No i pojawia się ile to jest postoju. Minimalna kwota to złotówka. Teraz plusem i minusem regulujemy, ile chcemy zapłacić. Przeskok jest tutaj co 50 groszy. Wybraliśmy złotówkę, wybieramy zielonym. Teraz pojawia się czekaj na informację z terminala. Gdy nam się pojawia, mamy opcję wprowadź kartę, czyli wyciągamy kartę, przykładamy ją do czytnika, czekamy na połączenie. Jak tylko się połączy, zaakceptuje transakcję, to będzie opłacone nasze parkowanie. Chwilkę to trwa, w zależności jak mu się widzi w danym dniu. O, transakcja zaakceptowana. Transakcja zaakceptowana, odbierz bilet i dziękujemy. Zapraszamy ponownie. Tak więc wybieramy jak poprzednio bilet. Tutaj mamy nie tylko sam bilet, ale również i potwierdzenie dokonania płatności kartą. I tutaj na zdjęciu mamy pokazany bilet i również to potwierdzenie. Takie same informacje jak poprzednio na tym bilecie do parkowania. Natomiast na pokwitowaniu płatności kartą mamy informację na temat naszej transakcji. W razie gdyby coś było nie tak, to zawsze z tym potwierdzeniem możemy składać reklamację. Czyli wiemy już, jak opłacić postój w płatnej strefie parkowania zarówno gotówką, jak i kartą. Tutaj jeszcze na koniec zaznaczę jedną dość istotną kwestię. Gdyby się zdarzyło tak, że dokonujemy płatności, płacimy za parkowanie, załóżmy za godzinę parkowania, po czym po dokonaniu tej płatności stwierdzamy, że jednak może półtorej godziny będzie nam potrzebne, a nie godzina. To nie powinniśmy dokonywać kolejnej płatności od razu. A dlaczego? Ponieważ parkomat nie będzie pamiętał naszej wcześniejszej transakcji, tylko zastąpi ją tą nową transakcją. Czyli załóżmy, chcemy dokupić kolejne pół godziny, czyli za złotówkę. Przejdziemy proces od początku, wpiszemy numer rejestracyjny, wrzucimy złotówkę, opłacimy i okaże się, że mamy tylko pół godziny postoju, a nie półtorej, tak jak chcieliśmy. W takim wypadku należy odczekać i pod koniec opłaconej godziny dokupić kolejny czas. Tak więc to jest dość, dość istotna, istotna kwestia, zarówno w strefie niebieskiej, jak i w strefie pomarańczowej. Czyli w tym filmie tak naprawdę to wszystko by było, co chciałem przekazać. Zapraszam do kolejnych moich filmów. W następnym filmie Są ogólne informacje przedstawione na temat właśnie strefy parkowania. Zarówno przedstawione są te podstrefy, zakres oraz wszelkie informacje dotyczące właśnie samej strefy. Zapraszam także do zasubskrybowania kanału na YouTubie oraz na mój profil na Facebooku. Dzięki wielkie za uwagę.